Pora na czas.
Och, to Rajciu, to chyba możliwe. Gdybym przeczytała podręcznik do zaklęć niewidzialności, krótką historię Canterlotu, jednocześnie zyskałabym pół godziny okienko w planie. Ha? Ha? Co się dzieje? A! Twilight, musisz mnie wysłuchać. Kim jesteś? Widzę, że mną, ale też jestem mną. Istnieją dwie ja, to fizycznie niemożliwe. Ty jesteś fizycznie niemożliwa.
Posłuchaj, mam dla ciebie ważną wiadomość z przyszłości.
Jesteś z przyszłości? Tak jest, uważaj. Jak ty wyglądasz? Tam jest tak okropnie.
Proszę, mam mało czasu.
Czyżby w przyszłości zagrażała nam jakaś straszliwa wojna albo coś?
Przybywam w wtorku za tydzień, ale to nie jest istotne.
Mam rozumieć, że podróże w czasie są możliwe? Jak ty... To, to znaczy, jak ja na to wpadłam?
W archiwach Canterlotu są na to zaklęcia, ale nie teraz.
W archiwach Canterlotu są na to zaklęcia, ale gdzie?
U Starswirla Brodatego, posłuchaj mnie wreszcie.
Ja nie widziałam. Fajna taka podróż? Może boli? Tyle pytań mi się ciśnie.
Mam ci do powiedzenia coś niezwykle ważnego. Zostało parę sekund, więc słuchaj wreszcie, ostrzegam cię, żebyś nie...
Przyszło Twilight? Och nie. Przed czym chciałaś mnie ostrzec? Te ciuchy, grzywa, blizna. Ach, wyglądasz fatalnie. Znaczy, wyglądam. Będę wyglądać. <gasps> Chciała zapobiec jakimś okropnym wydarzeniom z przyszłości. <gasps>